Czy wiesz, że seriale mogą pomóc Ci w przyjemnej nauce gramatyki języka obcego? Cześć, ja jestem Patryk i wierzę, że nauka języków może być przyjemnością, a to jest czwarty odcinek z serii siedmiu odcinków Oglądaj seriale i ucz się języków. A zatem jak uczyć się gramatyki poprzez seriale? Wystarczy oglądać z napisami i skupiać się na frazach modelowych, czyli w momencie, kiedy na przykład podczas naszej nauki, czy to z fiszkami, czy z podręcznikiem, czy z dowolnym kursem online, czymkolwiek takim, mamy jakiś aspekt gramatyczny, nad którym aktualnie pracujemy, to w napisach staramy się ten aspekt wyłapać i zobaczyć go w kontekście. Zobaczyć, jak dana konstrukcja zachowuje się w praktyce. Na przykład, gdybym uczył się języka hiszpańskiego i chciałbym się nauczyć takiej frazy modelowej, że na przykład lepiej bym tego nie powiedział, nie zrobił, czy cokolwiek takiego, to mógłbym zapamiętać, tak jak zapamiętałem zresztą parę lat temu, pewną frazę z jednego z moich ulubionych seriali, gdzie główny bohater powiedział no lo hubiera dicho mejor, czyli właśnie lepiej bym tego nie powiedział, a mogłoby być też lepiej bym tego nie zrobił, czy cokolwiek takiego. I takie właśnie frazy modelowe, które zapamiętamy dzięki naszym ulubionym bohaterom, to sposób na to, aby uczyć się gramatyki poprzez seriale. Dzięki, mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli chcesz mieć całą tę wiedzę, jak uczyć się języków poprzez seriale wraz z listą seriali do nauki dziesięciu języków w pigułce, to zapraszam Cię do tego, aby kliknąć link z komentarza pod tym shortem. Tam przeniesiesz się do strony, gdzie możesz pobrać e-booka czterdzieści osiem stron na temat tego, jak uczyć się języków poprzez seriale.